Are you out? Are you out there?
Cześć kochani, witam Was w kolejnym moim filmie. Dzisiaj mamy piątek i ja się do Was właśnie odzywam dzisiaj troszkę późno, bo można powiedzieć, że już wieczór się robi. Ja za niedługo właśnie pojadę do Biedronki jakieś zakupy zrobić, także mówię, odezwę się do Was może dzisiaj. Także trochę byłam zajęta, nie nagrywałam po prostu dzisiaj wcześniej nic, bo tak umyłam okna dwa, bo widziałam, że w sypialni już to małe okno jest dosyć brudne i umyłam właśnie w salonie okno, w sypialni to małe u Damianka tak samo, bo my ściągli te naklejki akurat żelowe, także tam były takie plamy trochę na oknie, także my właśnie już pościągali to, umyłam to okno i powiem Wam szczerze, tak jak umyłam te okna, to normalnie taki pech, że zaczął właśnie padać deszcz ze śniegiem. I jedno okno, którego dobrze, że nie umyłam w sypialni, tak mi zalało, jest takie mokre. No i ciekawe jak te w salonie, pewnie też już zalało, no i pewnie też będą zacieki, także będziemy myć po prostu kolejny raz. No ale jestem zadowolona, bo chociaż odświeżyło się trochę, czyściejsze te okna są. Także więc jak będzie ciepło, znowu to pewnie kolejne umyję. I także dzisiaj miałam cały dzień takiej pracy, sprzątanie, jak to w piątek, żeby się odrobić właśnie na sobotę, żebym jutro miała taki luźniejszy dzień. Także jutro do Was się pewnie też odezwę, może coś więcej nagram. No, także dzisiaj taki właśnie dzień był sprzątający. No, także kochani, ja się może odezwę do Was może później, bo właśnie teraz idę jeszcze przetrę trochę kurze w sypialni, bo już wszystko wysprzątałam, tylko jeszcze mi została sypialnia, komoda i nakastliki. Także ja jeszcze sobie szybciutko to ogarnę, no i odezwę się do Was później. I tak kochani, ja jeszcze do Was przyszłam na chwileczkę, bo właśnie Wam powiem, że wczoraj właśnie szukałam tych firan i powiem Wam, że znalazłam na Allegro świetne firany do mojego salonu. I tak sobie myślę, że może jak je zamówię i przyjdą, to może Wam zrobię taką małą metamorfozę mojego okna w salonie. Także może Wam pokażę właśnie, nagram, jakie firany zamówiłam, na co zmieniłam, jak to wygląda. Także jak ino zamówię i przyjdą, to jak ogarnę to okno wszystko, po prostu popowieszam, założę elegancko, to pewnie Wam nagram taką właśnie małą metamorfozę okna w salonie, co można po prostu, jakie można kupić firany na Allegro.
Także tak sobie postanowiłam, że może Wam coś takiego nagram. Nie ciągle ubrania, kosmetyki, tylko może coś innego, bo może kogoś by to interesowało. Może też by chciał zmienić wystrój swojego okna. Jest ciekawy, jakie ktoś ma po prostu firany, zasłony. No, także ja pomyślałam sobie, że coś takiego Wam pokażę.
Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little and we keep track of time, being so serious, idiots, thinking it will matter, keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, cause I'm happy. I'm not gonna wake up. No, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa. I'm afraid I'll end up nowhere. They keep saying I'll be fine, but how you know that I'll be there? When it feels like I'm lying every time someone asks how it goes, and I save the details that actually mean something. Mm-hmm. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up.
I tak, kochani, ja już właśnie ogarnęłam tutaj sypialnię. Powycierałam sobie już kurze. Także sypialnia już jest ogarnięta. Także powiem Wam, że ja lubię sprzątać właśnie w piątki, szczególnie wieczorem, bo już mam przynajmniej ogarniętą część właśnie domu. Także już w sobotę mam taką, można powiedzieć, na jakieś gotowanie, pieczenie jakichś ciast. Także to już właśnie takie sprzątanie, wycieranie kurzy, odkurzanie to ja sobie zawsze robię w piątek. Także w sobotę mam taką wolniejszą i wtedy jakieś ciasto upiekę, czy jakieś ciasteczka. No, także ja już tutaj mam wszystko gotowe, posprzątane. Powiem Wam, że ja używam właśnie do wycierania kurzy tych chusteczek z Biedronki.
Właśnie takich. Ten zapach bardzo lubię, chociaż miałam ostatnio właśnie te świąteczne takie jabłko i cynamon z Biedronki w takim czerwonym opakowaniu świątecznym. I tak lubię ten zapach właśnie jabłko z cynamonem, ale niestety już nie ma ich w Biedronce. Nie wiem, czy może bym w jakiejś innej Biedronce je dostała, bo naprawdę, kurczę, ładnie pachnęły. Jak się powycierało te kurze, ładnie pachło właśnie to jabłko z cynamonem. No ale w sumie te też są fajne, także ja zawsze używam do sprzątania, do wycierania kurzu właśnie chusteczek takich mokrych, nawilżających. Super mi się to sprawdza, także polecam Wam właśnie takie chusteczki. No, także ja jeszcze idę łazienkę teraz ogarnąć. Także uciekam. Do usłyszenia później. No i tak, my jeszcze zrobili popcorn i muszę go teraz jeszcze właśnie wysypać. I tak, popcorn już jest przesypany do miski i teraz idziemy jakiś film obejrzeć i zajadamy popcorn. Cześć kochani, witam Was serdecznie w sobotę. Wczoraj się już do Was nie odezwałam, bo właśnie byłam w Biedronce. Także więc odzywam się dzisiaj. Powiem Wam, że dzisiaj mamy piękną, ładną sobotę. Słoneczko świeci, lecz jednak troszkę popruszyło nam śniegiem, także troszkę delikatnego mrozu jest, ale jest sobota ładna, pięknie, ładnie świeci słoneczko. Jak tu widać właśnie za oknem jest widno, jest jeszcze właśnie rano, bo jest dopiero przed dziesiątą. Ja za chwilę właśnie jeszcze jadę na zakupy, muszę do sklepu z wędliną jakąś wstąpić, coś kupić do chlebusia. Także ja teraz uciekam, jak przyjadę, to się pewnie do Was odezwę. Także może coś i upiekę. Zobaczę, czy kupię dane składniki, to co potrzebuję. Także więc kochani, do usłyszenia później. A tu Wam, kochani, właśnie pokażę taki piękny mój bukiecik. Tak wygląda. Taki piękny bukiecik goździków, który wczoraj my właśnie kupili w Biedronce. Są dwa oczywiście takie kolory, bo jest i taki jasny róż i już Wam tu pokażę taki troszkę ciemniejszy, jakby fuksjowy. Także tak pięknie wygląda. Zobaczcie, jak ładnie wygląda ten bukiecik.
Powiem Wam, że ja uwielbiam goździki, bo dlatego, że goździki u mnie zawsze dwa tygodnie stoją w wodzie, piękne, ładne są. Jak się rozwiną, to cudownie wyglądają, także zawsze dwa tygodnie goździki u mnie są. Także ja dlatego je uwielbiam kupywać, no bo po prostu długo można nimi oko nacieszyć, długo są. Tak więc tak pięknie właśnie wyglądają te kwiaty. Także ja je uwielbiam. A tu Wam jeszcze właśnie pokażę pogodę, jaką piękną właśnie dzisiaj mamy. Czyli słoneczko właśnie pięknie świeci, aż tu razi. Także dzisiaj taka piękna właśnie słoneczna pogoda jest. Trochę śniega, powiem Wam, że nasypało, napruszyło, jak tutaj widać. No ale przynajmniej słoneczko świeci i jest ciepło. No i tak, kochani, ja właśnie jestem tutaj w sklepie i powiem Wam, że takie piękne krasnale znalazłam. Świetny, ten z takim meszkiem. Super. I to jest w sklepie Merkury Market. Pełno jest tu takich krasnali, powiem Wam, że tak mi uwagę przyciągło to kolorowo.
I really wanted to get it right, trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight, didn't follow my dreams, and now I'm losing sleep. Yeah. What if I lost touch? What if I'll never get it right? I try to follow my heart, but I lost it somehow. Wish that someone could say it'll all be okay. Just listen to me as I say. Slow it down, dreams still yours.
O, zobaczcie, tu znalazłam takie właśnie krasnale, które właśnie będę musiała chyba sobie kupić przed wejściem do domu. Welcome. Także super to wygląda, ale cena też jest faktycznie sto pięć złotych za takiego. Ale już sobie wyobrażam, jak siedzi po prostu przed wejściem do domu z jednej, z drugiej strony.
Everyone else, you got issues. Some you know and some you don't. Don't blame me for being suspicious.
But I see you need something else than what you want. I wish you could see yourself just like I do. Maybe you would know by now I really like you. I'm not missing you. I'm not full of myself, just like you. I'd rather break my own thread, like a needle to stitch you up, just for you to tear it up again. I'm through.
A tu teraz jeszcze takie Wam pokażę. Fajny konik. To już jest w mrówce akurat. Super, fajnie to wygląda. Takie ciekawe rzeczy. Bardzo fajnie to wygląda. Widać, że wnet będzie wiosna. Hejka kochani, witam się z Wami ponownie. Właśnie powiem Wam, że nie myślałam, że dzisiaj będę w Mercury Market i w Mrówce. Powiem Wam, że ale mi się spodobały takie krasnale w Mercury Market. Właśnie Wam tutaj nagrałam, pokażę Wam. Takie piękne, śliczne. Kurczę, że no myślę kupić przynajmniej sobie dwa takie krasnale. Jeden mi się najbardziej szczególnie spodobał z takim jakby mchem na czapce, jak to pięknie wygląda. I jeszcze jeden taki, na przykład postawicie go przed wejściem do domu z napisem welcome. Także powiem Wam, że super to wygląda, super. Dzisiaj taki dzień wiosenny też, kurczę, słońce tu pięknie świeci. Właśnie mnie tu razi.
Think about me one more time before you go. Someday you'll know. Someday you'll know. You already know what I'm going to say. I've been feeling this way for far too long. And now you're gone.
Took me away from all of my fears. Kept me away from all of my tears.
No i tak, my jeszcze jedziemy do Bricomarché. Także jeszcze taki sklep po drodze odwiedzimy. No kochani, my tak znowu dzisiaj jeździmy od sklepu do sklepu budowlanego, bo mąż szuka jakiejś siatki właśnie i kurczę, no nigdzie nie ma w żadnym sklepie budowlanym. Jesteśmy już tu nawet w Krakowie, w Leroy Merlin. Teraz my tutaj jeszcze obok Leroy Merlin podjechali. Szczerze mówiąc, takie tu jakieś zadupie, <laughs> jak widzę. No także nigdzie tego nie ma. I myślałam, że sobotę spędzę po prostu w domu, że tylko zrobię sobie te zakupy właśnie, wędlinę i chleb po prostu. Jeszcze wezmę, a tu kurczę się okazało, że muszę jeździć jeszcze po sklepach budowlanych. No niestety. No, myślałam zrobić takie placuszki właśnie serowe, ale niestety chyba już ich nie zrobię, bo nie kupiłam sera. Skoro jeździmy po tych sklepach budowlanych, no to nie kupiło się tego, co potrzeba. Więc no nie wiem, czy dzisiaj jeszcze coś po prostu zrobię i wam nagram, nie wiem. No w każdym bądź razie na pewno się odezwę, jak ino wrócę do domu. Zobaczymy, czy kupimy tą siatkę, czy nie. No, ostatnio już tu sklep budowlany, także zaraz jedziemy do domu. Jeszcze muszę obiad dokończyć, także no odezwę się do was później. No i jest, w końcu my dostali tą siatkę. Właśnie mąż tutaj właśnie mi macha, że jest. Także super spoko, jedziemy już do domu. Tak więc całe szczęście, koniec już tej szukania po prostu tej siatki. Także do usłyszenia później. A ja Wam jeszcze tutaj pokażę właśnie, co zostało z mojej gwiazdy betlejemskiej, tej ze świąt. Także powiem Wam, że trzymała się dość długo, ale niestety już zostało tylko tyle. Praktycznie wszystko poopadywało, wszystkie gałązki, te kwiatki. Ale zobaczcie, tutaj są po prostu nowe listki. Tutaj, zobaczcie, wszystkie nowe listki tu, tutaj następne. I tutaj tak samo nowe listki. Tak Damianek tutaj powtarza za mną. I tutaj też. I także powiedziałam, że jednak nie wyrzucę tego kwiatka. Zobaczymy, co będzie dalej. No ale widzę, że wypuszcza listki. Także miejmy nadzieję, że może będzie jeszcze ładnie wyglądał. Także na razie niech zostanie. Nie przeszkadza mi tu w tym miejscu.
Cieszę się, że jakieś nowe listki powypuszczał, na kolejnych gałązkach też wypuszcza cały czas. Ja Wam tu przybliżę, zobaczcie. O, kolejne listki tutaj też. Także no, w sumie może coś z niego akurat jeszcze będzie. Kochani, ja już właśnie wróciłam, jestem już w domu. Całe szczęście, że my już dostali co chcieli, czyli tą siatkę, o której Wam mówiłam w samochodzie, bo powiem Wam od sklepu do sklepu, że my trafili do Krakowa i też my nie kupili, dopiero pod Krakowem praktycznie my dostali tą siatkę w takim malutkim sklepie budowlanym, a w tych dużych no niestety nie było, także cieszę się, że my to dostali, wróciliśmy już do domu. Powiem Wam, że i tak już jest dość dużo, bo już jest piętnasta dwadzieścia. Ja właśnie gotuję obiad. Dzisiaj będziemy mieć późno obiad jak nigdy, bo zawsze mamy wcześniej. Także ja dopiero y, gotuję. Także mówię, odezwę się do Was. Ja już dzisiaj zakończę ten film, już się po prostu nie będę odzywać. Niestety nic dziś nie upiekę, bo dlatego, że brak już czasu. Właśnie tutaj Damianek chce iść na pole. Idziemy na spacerek, póki piękna jest pogoda, ładna sobota, jeszcze słońce świeci, także zdążymy jeszcze iść na jakiś krótki chociaż spacer. Także kochani, ja więc kończę dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. No i cóż kochani, subskrybujcie mój kanał, będzie więcej filmów, będzie się kanał rozwijał. Także ja na dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam jeszcze raz gorąco i cóż, do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!